W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, na imponujących wysokościach Himalajów, Luis Andrea Stitzinger wyruszył na jedną z najbardziej wymagających wypraw swojego życia. Jego cel? Zdobycie szczytu Kanczendzongi, jednej z najwspanialszych gór na świecie. Pomimo że przez lata wspiął się na wiele szczytów, to właśnie ta ekspedycja była dla niego wyjątkowym wyzwaniem, być może największym ze wszystkich. W miarę jak wspinał się po lodowych zboczach, powietrze stawało się coraz rzadsze, a porywisty wiatr smagał jego skórę, jakby sama góra wystawiała go na próbę. Jednak Luis nie wahał się ani na moment. W jego sercu płonęła niezłomna determinacja, prowadząca go naprzód, krok za krokiem, mimo wszystkich trudności. Jednak w chwili, gdy był o krok od osiągnięcia wymarzonego celu, wydarzyło się coś niespodziewanego. Absolutna cisza, jaka panuje na szczycie świata, była świadkiem tej chwili, ale nie było nikogo, kto mógłby usłyszeć jego głos. Oto historia Luisa, człowieka, który rzucił wyzwanie wysokościom Himalajów. Kanczendzonga wznosi się majestatycznie na wysokość ośmiu tysięcy pięciuset osiemdziesięciu sześciu metrów nad poziomem morza, co czyni ją trzecią najwyższą górą na Ziemi. Jej strome zbocza i nieprzewidywalne warunki pogodowe sprawiają, że jest prawdziwym polem prób dla każdego alpinisty, który odważy się ją zdobyć. Ze swoimi pięcioma wspaniałymi wierzchołkami góra nosi nazwę Pięć Skarbów Wielkiego Śniegu i znajduje się w imponującym paśmie Himalajów, wyznaczając granice między Indiami a Nepalem. Tylko dwie góry na świecie wznoszą się ponad nią, Mount Everest i K dwa. Jednak za swoim oszałamiającym pięknem Kanczendzonga skrywa również mroczne oblicze. Jej współczynnik śmiertelności wynosi zatrważające dwadzieścia dwa procent, co czyni ją jedną z najniebezpieczniejszych gór dla wspinaczy. Przez lata wielu śmiałków próbowało zdobyć jej szczyt i wielu nigdy nie wróciło. Pierwsza wielka tragedia miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset piątym, kiedy lawina zmiotła ze zbocza szwajcarskiego alpinistę i jego towarzyszy Szerpów. Pomimo licznych zagrożeń fascynacja Kanczendzongą nigdy nie osłabła. Coraz więcej alpinistów podejmowało ryzyko, ale góra nie dawała się zdobyć bez ofiar. W jej śnieżnych objęciach zginęły legendy wspinaczki, takie jak Andrzej Czok z Polski, który stracił życie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, Wanda Rutkiewicz, również z Polski, która zaginęła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, oraz Benoît Chamoux z Francji, który zginął w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Ich nazwiska pozostają zapisane w historii alpinizmu jako przypomnienie, że rzucanie wyzwania naturze może mieć nieodwracalne konsekwencje.
Mimo to każdego roku nowi śmiałkowie przygotowują się do zmierzenia się z Kanczendzongą, testując swoje granice w obliczu sił, nad którymi nie mają kontroli. Każdy krok w stronę szczytu to walka z lodem, wiatrem i strachem i dla wielu ten sen o zdobyciu góry kończy się tragicznie. Luis Stitzinger urodził się szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w mieście Füssen w Niemczech. Od najmłodszych lat jego przeznaczenie wydawało się być zapisane w górach. Jego ojciec, Volkmar Stitzinger, był doświadczonym przewodnikiem górskim i od dziecka zaszczepiał w synu fascynację wysokościami. Wychowując się w regionie Ostallgäu, razem z dwójką młodszych braci, Luis stopniowo rozwijał swoją pasję do wspinaczki, która stała się jego życiową misją. Jednak jego droga nie ograniczała się jedynie do górskich szczytów. Zdeterminowany, by poszerzyć swoją wiedzę, rozpoczął studia na Politechnice w Monachium, gdzie studiował naukę o sporcie i wyróżniał się swoim talentem, zdobywając prestiżową nagrodę doktor Gertrude Kramholz. Dodatkowo doskonalił znajomość języka angielskiego na Uniwersytecie Ludwika i Maksymiliana w Monachium, a jednocześnie przechodził wymagające szkolenie, by uzyskać uprawnienia certyfikowanego przewodnika górskiego i narciarskiego. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące trzecim Luis odegrał kluczową rolę w monachijskim oddziale niemieckiego klubu alpejskiego, gdzie kierował działem wspinaczkowym, zarządzał biblioteką i organizował wypożyczanie sprzętu dla alpinistów. Jego zaangażowanie i doświadczenie sprawiły, że stał się jednym z najbardziej cenionych ludzi w społeczności wspinaczkowej. Ale Luis pragnął więcej. W latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące dwunastego przewodził licznym wyprawom, stawiając czoła ekstremalnym wyzwaniom i umacniając swoją reputację jako jednego z najwybitniejszych alpinistów swojego pokolenia. W trakcie swojej kariery zdobył szczyty dziesięciu gór o wysokości powyżej ośmiu tysięcy metrów oraz dokonał siedmiu ryzykownych zjazdów na nartach, udowadniając, że jest prawdziwym mistrzem górskich wysokości. Być może jego najbardziej znaczącym osiągnięciem było zdobycie sześciu z tych monumentalnych szczytów w towarzystwie swojej żony, Alex von Mell, wybitnej alpinistki. Razem stworzyli wspomnienia, które miały pozostać żywe na zawsze. Jednak to właśnie w roku dwa tysiące szóstym Luis zapisał się w historii, stając się pierwszą osobą, która zjechała na nartach z imponującego Gasherbruma dwa wyczyn, który jeszcze bardziej ugruntował jego pozycję w świecie alpinizmu. Na zawrotnej wysokości ośmiu tysięcy trzydziestu czterech metrów Luis wyruszył na śmiałą wyprawę z Sebastianem Haagiem i Benediktem Bochmem. Razem zmierzyli się z zdradliwymi zboczami góry, wykazując się niezrównaną techniką i wytrzymałością. Każdy odciśnięty w śniegu ślad był czymś więcej niż tylko kolejnym krokiem, był niezatartym śladem w historii alpinizmu.
To osiągnięcie stanowiło jedynie kolejny rozdział w jego inspirującej drodze. Dwa lata później, w roku dwa tysiące ósmym, Luis ponownie wystawił swoje granice na próbę, podejmując nowe wyzwanie – wspinaczkę na zdradliwe północno-wschodnie zbocze Nanga Parbat. W trakcie tamtego sezonu wielokrotnie zdobywał górę, raz po raz przekraczając własne ograniczenia. W jednym z najbardziej ryzykownych momentów przypiął swoje narty na wysokości siedmiu tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu metrów, zaledwie trzysta stóp od szczytu. Każdy techniczny, pełen adrenaliny zjazd przesuwał granice narciarstwa wysokogórskiego, czyniąc go prawdziwym pionierem. Jeśli lubisz tego typu historie i chcesz nadal śledzić moje filmy, zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie przegapisz kolejnego odcinka. A teraz wróćmy do opowieści. W roku dwa tysiące czternastym Luis podjął kolejne wyzwanie, zdobywając Broad Peak, który osiąga imponującą wysokość ośmiu tysięcy pięćdziesięciu jeden metrów. Tym razem towarzyszyła mu jego żona, Alex von Mell, co uczyniło tę wyprawę kolejną niezapomnianą przygodą. Jednak jego pragnienie nowych wyzwań wciąż nie gasło. Jego kolejnym celem był jeden z najbardziej przerażających szczytów na ziemi K dwa. Z odwagą i determinacją Luis rozpoczął wspinaczkę i przekroczył granicę ośmiu tysięcy metrów. Jednak niestabilne warunki pogodowe zmusiły go do przerwania wyprawy tuż przed osiągnięciem wierzchołka. Zamiast jednak traktować to jako porażkę, zamienił swoje rozczarowanie w nowy triumf. Wykazując się niezwykłą brawurą, rozpoczął śmiały zjazd na nartach od obozu czwartego aż do podstawy góry. Podążył legendarną trasą Croe Patrick, tą samą, którą wykorzystano podczas pierwszego narciarskiego zjazdu z K dwa. Ten wyczyn pozostawał najdłuższym zjazdem narciarskim na tej górze aż do roku dwa tysiące osiemnastego. Luis nie przypuszczał jednak, że jego wyprawa na Kanczendzongę stanie się końcem jego niezwykłej podróży w świecie alpinizmu, pozostawiając po sobie dziedzictwo, które miało być pamiętane na zawsze. W maju roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego podjął decyzję o zmierzeniu się z jednym ze swoich największych wyzwań, samotnym zdobyciem trzeciej najwyższej góry na świecie. Odmówił wszelkiej pomocy, zrezygnował z dodatkowego tlenu i nie korzystał z wsparcia szerpów. Co więcej, jego plan zakładał ekstremalny wyczyn zjazd na nartach prosto ze szczytu. Zdeterminowany, by zrealizować ten ambitny cel, Luis spędził wiele tygodni na przygotowaniach. Trenował bez wytchnienia, aklimatyzował się do ekstremalnej wysokości i dopracowywał każdy szczegół swojej wyprawy.
Gdy nadszedł wielki dzień, rozpoczął wspinaczkę po lodowych zboczach Kanczendzongi. Wiatr wył złowieszczo, a mroźne powietrze zagrażało jego wytrzymałości, ale nieugięta wola pchała go naprzód. Każdy krok był walką z wyczerpaniem i trudami terenu. Torując sobie drogę przez śnieg i lód, stawiał czoła wszystkim przeszkodom, które pojawiały się na jego drodze. Wreszcie, dnia dwudziestego piątego maja o siedemnastej, Luis dotarł na szczyt. Stał tam, na wierzchołku Kanczendzongi, patrząc na świat rozciągający się pod jego stopami. Uczucie spełnienia było ogromne, ale wiedział, że czeka go jeszcze jedno wielkie wyzwanie – zjazd w dół. Aby zachować energię, Luis zostawił swoje narty nieco poniżej szczytu, decyzja, która okazała się mądra. Wracając do miejsca, w którym je zostawił, zatrzymał się na chwilę, by odzyskać siły. Z precyzją doświadczonego alpinisty poprawił sprzęt i rozpoczął zjazd. Każdy jego ruch był świadectwem lat doświadczenia, ślizgał się po śniegu i lodzie z mistrzowską precyzją, płynnie pokonując kolejne odcinki trasy. Gdy słońce chowało się za horyzontem, mrok spowił górę niczym cichy, nieprzenikniony całun. Luis, z niezachwianą determinacją, kontynuował zjazd, polegając na swojej wiedzy i umiejętnościach. Być może jednak nie dostrzegł narastającego zagrożenia wokół siebie. Czas mijał, a gdy zegar wskazał dziewiętnastą, wciąż nie było żadnych wieści o jego dotarciu do obozu. Ci, którzy śledzili jego wyprawę, zaczęli odczuwać rosnący niepokój. Kiedy zapadła noc, niepewność zamieniła się w strach. Wrogie otoczenie góry stawało się jeszcze bardziej bezlitosne, a ciężka cisza spowijająca Kanczendzongę z każdą chwilą wydawała się coraz bardziej złowroga. Zespoły ratunkowe próbowały podjąć działania, ale brutalna pogoda i zdradliwe zbocza sprawiały, że każda próba poszukiwań była niemal niemożliwa. Przenikliwe zimno i nieprzenikniona ciemność odbierały nadzieję na szybkie rozwiązanie zagadki jego losu. Luis Stitzinger, jeden z najwybitniejszych alpinistów swojego pokolenia, był teraz sam w lodowej pustce góry, którą tak bardzo pragnął zdobyć. Przez dwa długie dni gęsta mgła spowijała górę jak zasłona niepewności. Nie było żadnego śladu po Luisie, żadnej wskazówki dotyczącej jego losu. Bezlitosna pogoda utrudniała poszukiwania, a nadzieja stopniowo gasła. Dopiero trzydziestego maja zespół Szerpów, stawiając czoła wszelkim przeciwnościom, dokonał druzgocącego odkrycia. Na wysokości ośmiu tysięcy czterystu metrów spoczywało ciało Luisa Stitzingera, nieruchome, zamrożone w czasie. Jego raki wciąż były przypięte do butów, nieme świadectwo jego ostatniej podróży i niezłomnej odwagi. Późniejsze badania ujawniły bolesną prawdę. Luis poddał się śmiertelnym skutkom obrzęku mózgu i płuc, wywołanym przez ekstremalną wysokość. Ten niewidzialny wróg atakuje bez ostrzeżenia.
Rozrzedzone powietrze i surowe warunki pogodowe zebrały swoje żniwo, a pod lodowatym niebem jego droga dobiegła końca w nocy dnia dwudziestego piątego maja lub w pierwszych godzinach dnia następnego. Wieść o jego śmierci rozniosła się niczym lawina po całym świecie alpinizmu, pozostawiając po sobie pustkę niemożliwą do wypełnienia. Dla tych, którzy mieli przywilej go znać, strata była nieodwracalna. Wśród nich był Dave Watson, jeden z jego najbliższych przyjaciół, który podzielił się swoim bólem w mediach społecznościowych. Wspominał nie tylko niezwykłe osiągnięcia Luisa, ale także jego wielką życzliwość, pokorę i inspirującą duszę. Luis nie był jedynie wybitnym alpinistą, był człowiekiem, który emanował pozytywną energią, kimś, kogo obecność potrafiła wnieść ciepło nawet w najbardziej lodowate zakątki planety. Jego dobroć i wielkie serce były tak samo wyjątkowe, jak jego umiejętności w górach, a ci, którzy mieli okazję go poznać, wiedzieli, że jego nieobecność pozostawi po sobie głęboką ciszę. Jednak dla jego żony, Alex von Mel, żałoba przerodziła się w cel. Góry, które były sceną ich największych przygód, stały się teraz jej schronieniem, miejscem, gdzie wspomnienia o Luisie pozostawały żywe z każdym podmuchem wiatru i każdym zaśnieżonym szczytem. Zamiast odwrócić się od wysokości, które oboje kochali, Alex postanowiła uczcić pamięć swojego męża, podążając tą samą ścieżką odkryć i wyzwań. Dla niej każda góra nie była już tylko przeszkodą do pokonania, lecz przypomnieniem o miłości, którą dzielili, więzi, która przetrwała nawet śmierć. Z ciężkim sercem, ale niezachwianą determinacją, Alex obiecała kontynuować dziedzictwo Luisa, niosąc w świat ducha odwagi, przyjaźni i pasji, który definiował ich wspólne życie. I tak, nawet po swojej śmierci, Louis Stitzinger nadal inspirował tych, którzy odważają się rzucić wyzwanie wysokościom. Przypominał wszystkim, że prawdziwa wielkość nie polega jedynie na osiąganiu szczytów, ale na pozostawieniu po sobie dziedzictwa, którego nigdy nie można zapomnieć. Dnia czternastego października Nadia Olenewa znajdowała się samotnie na imponującej wysokości sześciu tysięcy pięciuset metrów. Bez dodatkowego tlenu, bez wsparcia szerpy u swego boku i wciąż ponad trzysta metrów od kolejnego punktu odpoczynku. Jej celem był szczyt majestatycznego Dhaulagiri, który wznosi się na wysokość ośmiu tysięcy stu sześćdziesięciu siedmiu metrów. Rozpoczęła wspinaczkę wraz z dwoma rosyjskimi alpinistami, lecz na tym etapie każdy podążał już własnym tempem, wybierając inną drogę na szczyt. Plan zakładał spotkanie w obozie drugim, znajdującym się na wysokości sześciu tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu metrów, ale Olenewa miała jeszcze przed sobą długą drogę.
Teraz, przed nią, wznosił się najbardziej wymagający fragment wspinaczki, strome, całkowicie odsłonięte zbocze. To właśnie tam rozegrały się jej ostatnie chwile. Położony w Nepalu, Dhaulagiri zajmuje siódme miejsce wśród najwyższych gór świata. Choć jego zdobycie nie wymaga ekstremalnie skomplikowanych technik wspinaczkowych, jest uznawane za jedno z najbardziej wyczerpujących wyzwań, zwłaszcza powyżej granicy ośmiu tysięcy metrów, gdzie rozrzedzone powietrze zmienia każdy krok w walkę z własnym ciałem. Odcinek pomiędzy obozem pierwszym a szczytem jest szczególnie wymagający ze względu na swoje strome nachylenie, a to właśnie na tym zdradliwym szlaku wielu alpinistów znalazło swój kres. Jednak Nadia Olenewa, trzydziestoośmioletnia rosyjska alpinistka, była zdeterminowana, by pokonać to wyzwanie. Nie była przeciętną wspinaczką, już od młodości poświęcała się górom, zdobywając uznanie jako jedna z najbardziej wyróżniających się postaci w tym środowisku. Jej nazwisko było dobrze znane dzięki spektakularnym wspinaczkom po pionowych ścianach oraz otwieraniu nowych tras w odległych pasmach górskich. Jej talent i odwaga pozwoliły jej na osiągnięcie niezwykłych sukcesów. W roku dwa tysiące dziewiętnastym, w towarzystwie dwóch kolegów, wyruszyła na wyprawę do odległego regionu Bonki w Rosji. Ta ekspedycja miała dla nich szczególne znaczenie, była hołdem dla młodszego brata jednego z alpinistów, który stracił życie w pobliskich górach. Podróż do celu była wymagająca i obejmowała długą przeprawę przez surowy, skalisty teren. Gdy wreszcie dotarli na miejsce, zdobyli trzy monumentalne ściany skalne, używając jedynie sprzętu asekuracyjnego, bez sztucznych ułatwień było to osiągnięcie godne najwyższego uznania. Co więcej, żadna z tych ścian nigdy wcześniej nie została zdobyta. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Olenewa wraz z dwójką towarzyszy podjęła się kolejnego wielkiego wyzwania, wspięcia się na niezdobyty wcześniej szczyt zwany Ostrym Szczytem, znajdujący się w Pakistanie. Ta imponująca granitowa iglica o wysokości cztery tysiące osiemset osiemnaście metrów przyciągnęła jej uwagę po tym, jak zobaczyła jej zdjęcie. Po dwóch dniach intensywnej wspinaczki, trio dotarło na wierzchołek, stając się pierwszymi alpinistami, którzy tam dotarli. Zgodnie z tradycją, nadali górze nazwę Ostry Szczyt, zapisując się w historii wspinaczki wysokogórskiej. Jednak jej największym osiągnięciem był wyczyn z kolejnego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego. W lipcu ona i jej zespół dokonali pierwszego wejścia na północną ścianę majestatycznego piku Korolowa, który wznosi się na wysokość pięć tysięcy osiemset szesnaście metrów. Pierwszego dnia zdobyli siedemset metrów pionowej ściany, a następnie pokonali kolejne czterysta pięćdziesiąt metrów niemal pionowego lodowego zbocza.
Drugiego dnia udało im się przejść jeszcze trzysta osiemdziesiąt metrów, zanim znaleźli miejsce na obóz. W swoim dzienniku Nadia wspominała o trudnościach związanych ze znalezieniem odpowiednio bezpiecznego miejsca na rozstawienie namiotu. Przygotowanie terenu zajęło im dwie godziny, a mimo to jedna trzecia namiotu zawisła nad przepaścią. Trzeciego i ostatniego dnia pokonali jeszcze czterysta pięćdziesiąt metrów, by w końcu dotrzeć na szczyt. To wejście uznano za jedno z najwybitniejszych osiągnięć wspinaczkowych tamtego roku. Te niezwykłe dokonania przyniosły Nadie nominację do dwóch najbardziej prestiżowych nagród alpinistycznych, zasłużone wyróżnienie za jej odwagę i niezłomną pasję. Jednak istniała ogromna różnica między wspinaczką po technicznych ścianach a zdobywaniem szczytów o wysokości przekraczającej osiem tysięcy metrów. Specyficzne techniki można było doskonalić poprzez trening, lecz na najwyższych górach świata żadne przygotowanie nie było wystarczające, by w pełni zmierzyć się z ekstremalnymi wyzwaniami, jakie tam czekały. Tak oto Nadia Olenewa postanowiła wyruszyć na kolejną wyprawę, zdobycie Dhaulagiri. Emocje wypełniały jej serce. Na początku podróży podzieliła się swoim entuzjazmem w mediach społecznościowych. Nasza wyprawa do Nepalu rozpoczyna się dziś. Jutro spotykamy się w Katmandu, potem ruszamy do Pokhary, a stamtąd lecimy helikopterem do bazy. Nie mogę w to uwierzyć. Wspinam się na ośmiornicę. Nie mogę się doczekać nowych wysokości. Wkrótce dołączyła do dwóch rosyjskich alpinistów Romana Abildaewa i Rasima Kaszapowa. Razem wyruszyli do bazy, nie zdając sobie sprawy, że dla Nadii będzie to ostatnia wielka wspinaczka. Wyprawa Olenewej na Dhaulagiri nie była tylko kolejnym wyzwaniem, miała wyjątkowe znaczenie. W tym samym czasie inna rosyjska ekipa próbowała zdobyć Czoł O Y U, a obie ekspedycje stanowiły część obchodów stulecia rosyjskiego alpinizmu, wspieranych przez Ministerstwo Sportu Rosji. Aby uczynić wspinaczkę jeszcze bardziej wymagającą, Nadia i jej towarzysze postanowili zdobyć górę bez pomocy szerpów i bez użycia dodatkowego tlenu. Po tygodniach aklimatyzacji i przygotowań trójka alpinistów była wreszcie gotowa, by rozpocząć wspinaczkę. W piątek, trzynastego października, opuścili bazę i ruszyli w stronę szczytu. Choć początkowy etap wspinaczki znajdował się na stosunkowo niskiej wysokości, prawdziwa próba dopiero miała nadejść. Podobnie jak w przypadku Everestu, Dhaulagiri wymagało od alpinistów przekroczenia niebezpiecznego lodowca, zanim dotarli do północnej ściany. Ten odcinek był jednym z najtrudniejszych fragmentów całej wspinaczki, wymagającym maksymalnej uwagi i precyzji. Mimo trudności Nadie i jej towarzysze posuwali się naprzód, omijając szczeliny i lodowe bloki bez większych przeszkód. Pod koniec dnia, w sobotę, czternastego października, dotarli do obozu pierwszego. Jednak od tego momentu wspinaczka miała stać się jeszcze trudniejsza.
Gdy tylko wzeszło słońce, trójka alpinistów ponownie ruszyła w górę, zostawiając za sobą obóz pierwszy. To właśnie od tego miejsca zaczynało się prawdziwe wyzwanie. Pierwszy odcinek prowadził przez eksponowaną grań, która choć początkowo wydawała się przystępna, narażała wspinaczy na ryzyko lawin i porywistych wiatrów. W miarę jak pieli się wyżej, nachylenie stoku stawało się coraz bardziej strome, a ścieżka zwężała się, odsłaniając pod nimi ogromne lodowe jaskinie. Celem było dotarcie do obozu drugiego, położonego na wysokości sześciu tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu metrów. Każdy miał podążać własnym tempem i spotkać się w wyższym obozie. Nadie, mimo swojego doświadczenia i umiejętności, zaczęła nieco odstawać od reszty. To oznaczało, że w pewnym momencie znalazła się zupełnie sama, bez tlenu, bez szerpów i bez nikogo w pobliżu, kto mógłby pomóc jej w nawigacji przez zdradliwy teren. Co stało się później, pozostaje tajemnicą. Około czterech godzin po opuszczeniu obozu pierwszego, Roman Abildaev jako pierwszy dotarł do obozu drugiego, a niedługo potem dołączył do niego Rasim Kaszapów. Gdy obejrzeli się za siebie, zauważyli, że Nadie wciąż się nie pojawiła. Na początku uznali, że jest po prostu opóźniona i postanowili poczekać, korzystając z chwili na złapanie oddechu po wyczerpującej wspinaczce. Czas jednak mijał, a jej nieobecność zaczęła budzić niepokój. Adrenalina nadal pulsowała w ich żyłach, lecz zaniepokojenie szybko przerodziło się w alarm. Bez wahania postanowili zejść niżej, by sprawdzić, co się stało. Po kilku minutach zejścia dostrzegli coś w śniegu, mały kolorowy punkt, który kontrastował z wszechobecną bielą góry. Gdy podeszli bliżej, od razu zrozumieli, co widzą. Był to kijek trekkingowy Nadyi. Serce obu mężczyzn zamarło. Znalezienie kijka mogło oznaczać tylko jedno: stało się coś strasznego. Mimo świadomości, że teren jest niezwykle niebezpieczny, kontynuowali zejście do miejsca, w którym znajdował się kijek wbity w śnieg. Wtedy przed ich oczami ukazał się ślad, który ciągnął się w dół zbocza, śliska rynna w śniegu, jakby ktoś zsunął się bez kontroli. Trop ciągnął się na ponad dwieście metrów i znikał gdzieś w labiryncie szczelin lodowych i bloków lodu. Chmury zaczęły się przemieszczać, zasłaniając część góry, a Roman i Rasim stanęli przed trudną decyzją. Wiedzieli, że kontynuowanie poszukiwań w takich warunkach byłoby zbyt niebezpieczne. Nie mając innego wyjścia, postanowili przerwać wyprawę i wrócić do bazy, docierając tam tuż przed zmrokiem. W głębi serca wciąż tliła się w nich iskra nadziei, może Nadie znalazła prowizoryczne schronienie w śniegu, chroniona przez śpiwór i zestaw pierwszej pomocy.
Jednak ta nadzieja nie miała trwać długo. Następnego ranka pogoda wreszcie dała chwilę wytchnienia, umożliwiając helikopterowi ratunkowemu przelot nad obszarami, gdzie najbardziej prawdopodobne były upadki. Przez cały czas trwania akcji ratunkowej nie znaleziono żadnego śladu Nadyi. Jednak gdy maszyna przeleciała nad głęboką lodową szczeliną, ratownicy dostrzegli coś niepokojącego. Mroczna rzeczywistość zaczęła się powoli odsłaniać. Nie minęło wiele czasu, zanim ratownicy zrozumieli, na co patrzą. Tam, pośród bezkresnej, lodowej pustki, brutalna prawda stała się jasna: Nadia Olenewa nie przeżyła. Jej śmierć w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim była kolejnym ciosem dla społeczności wspinaczkowej, która już wcześniej doświadczyła serii tragedii w październiku tamtego roku. Wieść o jej odejściu rozniosła się błyskawicznie, pozostawiając za sobą falę smutku w świecie alpinizmu. Jednak nikt nie odczuł tej straty tak dotkliwie jak jej towarzysze wspinaczkowi i rodacy. Stracili nie tylko partnerkę wypraw, ale także prawdziwą ikonę. Nadia nie była jedynie utalentowaną alpinistką, była inspiracją, symbolem nieustannego dążenia do przekraczania własnych granic. Jej dziedzictwo, zapisane w każdej zdobytej przez nią ścianie, wyniosło ją ponad wszystkie góry. Ale przede wszystkim była odkrywczynią. Dla niej nie było większej radości niż znalezienie nieznanego szczytu, przeanalizowanie go, zaplanowanie nowej drogi i, po dniach wysiłku i zmagań, bycie pierwszą osobą, która stanęła na jego wierzchołku. Reprezentowała prawdziwą wielkość tę, którą mierzy się nie tylko wysokością zdobytych szczytów, ale niezłomnym duchem, który popycha człowieka do miejsc, gdzie nikt wcześniej nie postawił stopy. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii.